Kaczorowska oficjalnie przerwała milczenie po TzG. Szkoda, że w sieci zawrzało. Agnieszka Kaczorowska przerwała milczenie po odpadnięciu z Tańca z Gwiazdami. Tancerka zwróciła się do fanów w zaskakujących słowach. W sieci zawrzało. Wielkie emocje w Tańcu z Gwiazdami. W najnowszym epizodzie specjalnej serii popularnego show tanecznego widzowie doświadczyli prawdziwej karuzeli uczuć. Kulminacyjnym momentem stało się nieoczekiwane rozstanie z programem Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza, czyli duetu, który od początku uchodził za jeden z najsilniejszych. Para, łącząca profesjonalną tancerkę z aktorem, opuściła parkiet w aurze wyraźnego napięcia. Reakcja obojga zaraz po werdykcie jury wzbudziły szeroką dyskusję, od wyrazów sympatii po oskarżenia o brak sportowej postawy. W mediach społecznościowych mnożyły się głosy sugerujące, że tancerka z trudem zaakceptowała przegraną, co tylko podsycało debatę o presji w takich formatach. Dyskusja wokół odejścia tej pary szybko przeniosła się na fora i profile gwiazd związane z programem. Kaczorowska i Rogacewicz fotografia. Kapif. Burza po odpadnięciu Kaczorowskiej. Swoje zdanie wyraził jeden z sędziów, Tomasz Wygoda, którego ostry komentarz dodał oliwy do ognia. Nie wiem, może tak będą robiły inne pary. Chyba lepiej zostać, dziękować i rozmawiać. Ja bym tak zrobił, ale dlaczego oni tak zrobili? Może na autobus się spieszyli? Z kolei Agnieszka Hyży wezwała do większego zrozumienia i zaprzestania negatywnych ataków na uczestników. Odczepcie się od ludzi, którzy podejmują decyzje, żeby tworzyć nowe związki. Nie znacie tych historii. Znacie często jakąś narrację, która jest forsowana przez jedną stronę, często nacechowana jakąś złośliwością czy jeszcze innymi rzeczami. Od załatwiania takich spraw, konfliktów naprawdę są instytucje, sądy, mediatorzy, kozetka u terapeuty, nie media, nie social media. I ten hejt, uwierzcie mi, ja to wiem po sobie, po moim małżeństwie i naszej rodzinie. To jest coś, co może zniszczyć ludziom życie, co niszczy rodzinę, co niszczy dzieci, ich psychikę. Więc bądźmy odpowiedzialni, bierzmy odpowiedzialność za swoje słowa, czy jesteśmy anonimowi, czy nie anonimowi, mówiła.
Opinie w sieci pozostają jednak mocno zróżnicowane. Jedni bronią emocjonalnych reakcji pod wpływem stresu, inni krytykują je jako nieprofesjonalne. Agnieszka Kaczorowska przerwała milczenie po porażce w Tańcu z Gwiazdami. Kaczorowska zabrała głos dopiero niemal 24 godziny po werdykcie, zwracając się do swoich fanów na Instagramie. W poruszających słowach podziękowała za wsparcie i zapowiedziała, że być może to nie ostatni raz, gdy jej wielbiciele mają okazję oglądać jej występy z ukochanym. Dziękujemy za to, co dostajemy w tysiącach wiadomości, za energię, która staje w kontrze do hejtu, za życzliwość, za moc, za wiarę w nas, to co do nas ślecie, powoduje, że cały dzień się wzruszamy. Jesteśmy absolutnie poruszeni. Dziękujemy za wspólny czas przez ostatnie tygodnie. To była dla nas najpiękniejsza przygoda z możliwych, bo była razem. O prawdzie, szczęściu i miłości. Czerwone serce. Pomimo wszystko. Czas na powrót do domu. Twarz z wyrazem ulgi. Taniec pozostanie, bo teraz oboje go kochamy. Szkoda, że już go nie zobaczycie, a może kiedyś. Twarz z wyrazem ulgi. Wasza para numer. Aga i Marcin, czerwone serce. W komentarzach natychmiast zawrzało. Fani tłumnie rzucili się, by zapewnić Agnieszce wsparcie. Kibicowaliście jej?